Dzisiaj chciałabym przedstawić Wam analizę i tak jak zaznaczyłam wcześniej, to co myślę tylko, nie analizuję, tylko co myślę na temat wybranych przez siebie wierszy. Może Was zaskoczę. Będziemy mówili o bajce Adama Mickiewicza Pies i Wilk. Dlaczego właśnie bajka? Bo Mickiewicz kojarzy się przede wszystkim licealistom z Dziadami, częścią trzecią i drugą, i z Panem Tadeuszem, gdzie wszystko jest, no, jeśli nie śmiertelnie poważne, to bardzo poważne. No ktoś powie, jest jakaś zwyczajność w Panu Tadeuszu, no ale my pamiętamy o tym patriotyzmie, o tej walce przede wszystkim, o tęsknocie do ojczyzny. A Mickiewicz, okazuje się, lubił zwyczajne życie, podpatrywał je, miał moim zdaniem poczucie humoru, o czym właśnie się przekonacie, kiedy przeczytam Wam tę bajkę i zanalizujemy. Najciekawszą bajką w ogóle, nie tylko Mickiewicza, jest dla mnie utwór Zając i żaba, ale jakby ciekawsza do analizy jest właśnie bajka Pies i Wilk i dlatego ją wybrałam. Ale bardzo Was proszę, żebyście przeczytali sobie sami właśnie Zająca i Żabę, bo tam jest według mnie największa mądrość dla tych, którzy albo popadają w straszliwe kompleksy, albo ulegają straszliwej pysze. Okazuje się w tej bajce, że zawsze jesteśmy pośrodku. Zawsze są mądrzejsi od nas, zawsze są piękniejsi, bogatsi i tacy, którzy stoją jakby trochę w oddali od nas. Także przeczytajcie sobie, a teraz już zapowiedziany utwór Pies i Wilk. Jeden bardzo mizerny wilk, skóra a kości, myszkując po zamrozkach, kiedy w łapy dmucha, zdybie przypadkiem Brysia jegomości, bernardyńskiego karku, sędziowskiego brzucha, sierść na nim błyszczy, gdyby szmelcowana, podgardle tłuste, zwisłe do kolana. A witaj, panie kumie, witaj, panie Brychu, już od lat kopy o was ni widu, ni słuchu. Wtedyś był mały kondlik, ale kto nie z postem, prędko zmienia figurę. Jakże służy zdrowie? Niczego, Bryś odpowie i za grzeczność kiwnął chwostem. Oj, oj, niczego, widać ze wzrostu i tuszy. Co to za łeb, mój Boże, i choć walić obuchem, a kark jaki, a brzuch jaki brzuch, niech mnie porwą sabaki, jeżeli uczciwszy uszy, wieprza widziałem kiedy z takim brzuchem.
Żartuj zdrów, kumie wilku, lecz mówiąc bez żartu, jeśli chcesz, możesz sobie równie wypchać boki. A to jak? Kiedyś łaskaw. Ot tak, bez odwłoki, bory i nory oddawszy czartu i łajdackich po polu wyrzekłszy się świstań, idź między ludzi i na służbę przystań. Lecz w tej służbie co robić? Wilk znowu zapyta. Co robić? Dziecko jesteś. Służba wyśmienita. Ot jedno z drugim nic a nic. Dziedzińca pilnować granic, przybycie gości, szczekaniem głosić, na dziada warknąć, Żyda potarmosić, panom pochlebiać ukłonem, sługom wachlować ogonem. A za toż, bracie, niczego nie braknie, od panów, paniątek, dziewek, okruszyn, kostek, poliwek, słowem czego dusza łaknie. Pies mówił, a wilk słuchał uchem, gębą, nosem, nie stracił słówka, połknął dyskurs cały i nad smacznej przyszłości medytując losem, już obiecany wietrzył specjały. Wtem patrzy, a to co? Gdzie? Ot tu na karku. Błazeństwo, cóż przecie? Oto widzisz, troszkę przyczesano, bo na noc kładą mi obróżkę, ażeby lepiej pilnował folwarku. Czy tak? Piękność wiadomość schował na ostatku. I cóż, wilku, nie idziesz? Co nie, to nie, bratku. Lepszy w wolności kęsek lada jaki, niźli w niewoli przysmaki. Rzekł i drapnąwszy, co miał skoku w łapie, aż dotąd drapie. Lubię tę bajkę, dlatego że ona porusza problem cały czas aktualny, czyli tego, czy przyjmujemy postawę konformisty, czyli takiego, który się przypodchlebia, żeby mieć dobrze, czy właśnie walczymy o swoją wolność. Proszę pamiętać, że to był utwór pisany, kiedy Mickiewicz był bardzo młody i tu jeszcze o walkę o wolność nie chodziło. Zresztą w podtytule zaznaczono, że to jest naśladowanie z La Fontaine'a, a La Fontaine był autorem bajek oświeceniowych. Ale tu czujemy ten koloryt polski. Zresztą za chwilę do tego wrócimy. I teraz bajka jest utworem epickim. W związku z tym wypisujemy narratora. Pamiętajcie, nie podmiot liryczny, narratora. Narratora określamy sytuację, w jakiej to się znaleźli bohaterowie. Oczywiście elementem będzie pies, wilk, tytuł, to co przy innych utworach, odniesienia, gatunek, no i na końcu tezę, oczywiście, która musi być na początku kiedy już spisujecie wszystko. I teraz narrator jest trzecioosobowy, ale nie wszechwiedzący. Zwróćcie uwagę, że on jest tylko obserwatorem i opisuje tylko to, co widzi lub słyszy. Nie jest wszechwiedzący, ale trzecioosobowy. Sytuacja jest taka, jest to spotkanie psa i wilka i rozmowa między nimi na temat wyglądu, na temat życia. I teraz przechodzimy do psa. Najpierw wygląd, bo on jest tutaj uwypuklony, jest gruby, świetnie, wspaniale wygląda. Widać, że niczego mu nie brakuje, lśniąca sierść błyszczy. Jest zadowolony z życia, nie ma żadnych problemów. Jest właśnie konformistą, czyli przypodchlebia się wszystkim naokoło, wie, jak się zachować w stosunku do różnych osób, żeby właśnie uzyskać dobre jedzenie, no po prostu dobre jedzenie. I nie istnieje dla niego takie pojęcie jak wolność. On nie widzi w tym niczego złego, rezygnuje z tej wolności na rzecz właśnie dobrego jedzenia. Współcześnie, to już tak na marginesie, współcześnie byśmy powiedzieli dla kariery, dla pieniędzy. Wilk jest przedstawiony w kontrastowy sposób, bo jest chudy, zabiedzony, ciągle głodny, ale chce zmienić życie, no troszeczkę zazdrości, no troszeczkę właściwie bardzo zazdrości psu i słucha, co ma do powiedzenia na temat wolności, ale stwierdza na końcu, że woli wybrać wolność niż właśnie to, co pies. Nie chce żyć tak jak on. Za wielka cena. I to jest właśnie morał z tego utworu, że wolność nie ma ceny, jest absolutnie najważniejsza. I teraz tytuł, przechodzimy już do następnego elementu w analizie utworu. Tytuł jest taki jak najczęściej w bajkach innych, czyli nazwy zwierząt. No to mieliśmy zając i żaba, kruk i lis u Krasickiego. Tak właśnie takie tytuły nadawano bardzo często bajkom. Teraz odniesieniem tutaj jest gatunek. Pamiętajcie, że odniesieniem nie zawsze musi być treść, ale również gatunek.
Nie taki typowy, to jest bajka nie taka typowa jak w Oświeceniu, bo ona jest dłuższa i zawiera takie elementy, no powiedziałabym, rozbudowane elementy przedstawiające codzienność jakby. I są też odniesienia do wolności, które no, były ważne w czasie, kiedy żył Mickiewicz. I teraz gatunek, no to tak jak mówiłam, to jest bajka, zawiera morał i zwierzęta są alegorią, czyli jednoznacznym znakiem cech ludzkich, z tym, że to nie jest taka, jeżeli chodzi o tę alegorię, ona nie jest taka typowa jak w Oświeceniu, bo pies kojarzy nam się raczej z wiernością, pies to jest symbol wierności, wilk najczęściej mówimy zły. I tu jest właśnie już inne potraktowanie bajki, bo pies jest pochlebcą, a wilk jest symbolem wolności. Czyli widzimy, że Mickiewicz wykorzystuje bajkę, ale idzie jakby w stronę troszeczkę już romantyzmu. I utwór też jest nacechowany takimi zdaniami wykrzyknikowymi, emocjonalny. W opisie zresztą też mamy do czynienia z tym, więc widzimy tu wpływy w tym gatunku zarówno oświecenia, jak i romantyzmu. I teraz jak to wszystko podsumujemy, podamy przykłady, to widzimy, że teza może brzmieć mniej więcej tak. Bajka w obrazowy sposób przedstawia dwie postawy wobec wolności, a sposób ujęcia bajki, sposób ujęcia motywu zawiera zarówno elementy oświecenia, jak i romantyzmu. Dziękuję bardzo.